Dobrze, piłaś. Nie jedź.
Mhm. Nie.
Ostatnio widziałem taką reklamę i nie wiem jak wy, ale jak ja widzę to zdjęcie, to dla mnie to wygląda, jakby ktoś temu chłopczykowi robił najlepszego loda na świecie.
<laughs> Też to oglądam właśnie.
Patrz na jego minę, on jest taki zadowolony. Ja sobie wyobrażam, że on wszedł do tej lodziarni i oni dali mu dużą miskę i tam wlewali, wiesz, te lody włoskie i tam jeszcze syrop i jakąś polewę albo jakieś coś tam, też posypali te lody, może jakąś wiśnie i on tak, o, nie mogę tego uwierzyć.
<laughs> Za mocno. Wszystko.
Ja. A o czym ty myślałaś, jak gadałem?
Ja. Ja.
A Natalia o czym myślała? Kurwa, kto mi powiedział o tej skrzynce?
<laughs>
No nie mogę przecież kurwa tego przeżyć, no. Pierdolę, przecież nawet jakbym zajęła drugie miejsce, no. Dla mnie to było nieprawdopodobne, kurwa, jak spojrzałam, że 4 osoby są i 4 teamy zostały, no. Po prostu każdy był sam. Każdy miał równe szanse, ale nie, ja miałam mniejsze szanse.
Bo skrzynka stanęła ci na drodze.
To nie! To wy mi powiedzieliście o tej skrzynce, kurwa.
Się zapytałaś, co to jest za skrzynka.
A. Chuj z tym. O, jeszcze mi domek zabrała. Tak głupia, kurwa.
To ci zabrał dom.
O, ile tu osób? Ja pierdolę. No nie, to lecę tu. A, bo ja zbieram te barwniki, tak? Teraz, kurwa, jak mam karnet?
Tak.
I co? No to też tam było.
Zbierać to cały czas mogłaś.
Tak?
Tak.
Ale nie, teraz mam w takich jakby beczułkach to jest.
O, tu mam ludzi.
No nie, ja nie mam broni.
No nie. Tak być nie mogło. A ten w tej kulce siedzi.
Tam gdzieś jest gość. Tu są. Tam leży gość.
Słyszę, zabrałam skrzynkę.
<clears throat>
Aj, gość mnie goni! Help!
To idź w moją stronę. A jesteście w kulce?
Ja nie, ale on tak.
Tak.
A dużo ma?
No raz tylko dostał. Przeszukuję. Tam gdzieś poleciał.
O, tu jest. Białe, białe leży. O, ja też.
<laughs>
O, tu jest, tu jest, tu jest. Przy działku jest.
I to fajnie skacze. Gdzie on skacze?
Dobrze, brawo.
Weź zabuduj nas.
Tu się nie da budować.
Serio?
No.
Umrzyj.
O nie.
To musisz ją podnieść i wynieść.
A tam był karabin fajny.
<laughs>
<clears throat>
Chcesz przeżyć, czy chcesz karabin?
<laughs> No i to najlepiej.
Ja myślę, że ona chce karabin.
To też. To jak nieładnie położyłaś.
Na blat.
Tak. Czekaj, dam ci apteczkę. To weź osłaniaj.
Ale jesteś brzydki.
Dobra.
<clears throat> Dobrze, nie słychać nas, nie wiedzą, że jedziemy.
<laughs> O, o.
O, kolega.
Ludzie. Dwóch ludzi. Dostał po tobie. Wow!
Jeden leży.
Szalony.
Wybił się, wybił się.
Harpagon taki.
Tutaj, tutaj jest, tu. Oj, tutaj, w krzaku, tu gdzie ja. Jeszcze. No.
Dostał biało.
No nie. Ej, podniesie.
A ten tu nie żyje? Nie żyje.
Gdzie on poleciał ten żółw?
Dobra, idziemy. Oj, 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 tam leci jak.
Boże, ile strefa zadaje obrażeń?
Dwa.
Dwa?
Gdzie?
O kurwa.
Tu masz przedmioty. A amunicję to ja ci rzucę.
No widzę.
Coś.
Dobra, dobra, dobra. O. Ej! No.
Granatniki są w sumie. Ale...
Tu jest dwóch gości, jak coś czeka.
O.
Dobra, jeden leży.
Drugi dostaje.
Ja się muszę trochę uleczyć. O kurwa, to zadaje po 5. No to ja chyba nie dojdę do tej strefy.
Leży.
Będzie trzeba mnie podnieść. O.
Będzie jeszcze jakiś?
Ja nie mam... Poczekaj. Patrz.
No.
300 IQ. Myślący.
Tak.
Chcesz potki?
Mogę chcieć.
Czyli... Tu idzie, ej, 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 a!
Dobra, jeden poległ, ale ja też zaraz polegnę, jak tak dalej pójdzie.
Wow, ja leżę.
Na samej górce jest.
Mówiłem.
O, tutaj jeszcze jest jeden.
O kurde. Co porobił ty?
O.
Leży.
O.
Jeden został.
Cały czas ten sam na górce.
Dziękuję.
Oj, nie, mój granat. A nie, ten ma więcej. Biorę ten.
On siedzi tam debil. O, idzie.
Oj, macie jakieś potki?
Dobra, miał już białe generalnie.
Aj, nie, przepraszam, ale zrąbałem. O, dziękuję.
Co?
<laughs> Jest. Ale zrąbałem strasznie.
Ja sobie tu zbieram najlepsze jakieś rzeczy.
<laughs> Co ty zbiera?